Wioletta Sawczuk. W pułapce własnych myśli grzęznę, nie mogąc odróżnić prawdy od iluzji. Milionem odgrywanych ról zmęczona, wciąż odkładam życie na później. Od czego uciekam, szukając spełnienia? Opętana niedosytem, wsiąkam w żal. Bezmyślnie roztrwaniam moje tu i teraz. Naiwnie myśląc, że mam jeszcze czas. Rozterkami nasączone mijają chwile. Szamocząc się, nie czuję ich ulotności. Po co tonąć bezwładnie w goryczy? Po co tak rozpamiętywać przeszłość? Czytał Bogdan Dmowski.